Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Chciałem przeczytać dwa fragmenty Słowa Bożego i krótko podzielić się. Pierwszy fragment jest zapisany w drugiej Księdze Kronik, 20 rozdział i 12 werset. Druga Księga Kronik, 20 rozdział i 12 werset. I od trzeciego zdania w tym wersecie. Bo myśmy bezsilni wobec tak licznej tuszczy, która wyruszyła przeciwko nam. Nie wiemy też, co czynić, lecz oczy nasze na Ciebie są zwrócone. I drugi fragment, ta sama księga, druga Księga Kronik, 33 rozdział i od 9 wersetu poniżej. 33 rozdział od 9 wersetu. Lecz Manases zwiódł Judę i mieszkańców Jeruzalemu, tak iż postępowali gorzej niż narody, które Pan wytępił przed synami izraelskimi. Pan przemawiał do Manasesa i do jego ludu, lecz oni na to nie zważali. Wówczas Pan sprowadził na nich dowódców wojska króla asyryjskiego i ci pochwycili Manasesa hakami, skuli dwoma spiżowymi łańcuchami i uprowadzili do Babilonu. A gdy znalazł się w ucisku, błagał Pana, swojego Boga, ukorzył się bardzo przed obliczem Boga swoich ojców i modlił się do Niego, a On dał się uprosić i wysłuchał jego błagania i pozwolił mu powrócić do Jeruzalemu, do swojego królestwa. Wtedy Manases poznał, że Pan jest Bogiem. Przeczytaliśmy dwa fragmenty mówiące o dwóch królach, królach judzkich, całkowicie dwie inne postacie. I kiedy czytamy pierwszy fragment o Jehoszafacie, ja tylko przeczytałem praktycznie jeden werset, nie chciałbym może całości czytać, długa to historia, ale widzimy, że na królestwo Judy, na Manasesa wyruszył nieprzyjaciel, wyruszyli Moabici, Amonici i Jehoszafat, on już nieraz przeprowadzał wojnę, nieraz brał udział w wojnie, myślę, miał doświadczenie, miał też armię, zresztą czytamy wcześniej, że przygotowywał miasta, obwarowywał, on czynił wiele pracy, aby umocniać wojsko, że czynił wiele pracy, aby właśnie dobrze bronić się, aby też móc, jak będzie potrzeba, atakować. Wcześniej też z Achabem wyruszył na wojnę. I widzimy, że Jehoszafat, on miał to doświadczenie, miał tą wiedzę, miał tą możliwość, aby walczyć z tym nieprzyjacielem. Ale kiedy przyszła właśnie sytuacja i przyszedł nieprzyjaciel, my czytaliśmy, że on, chociaż miał doświadczenie, chociaż miał tą możliwość, chociaż miał jakby tą sposobność, aby przeciwstawić się temu wrogowi, on jednak zwraca się do swojego Boga. On korzy się przed swoim Bogiem i mówi: Panie, Chociaż on doświadczony, chociaż ma tą mądrość, chociaż ma to zaplecze, mówi: Panie, ja jestem bezsilny. Ja jestem bezsilny wobec tego problemu, który spotkał mnie i królestwo moje, królestwo Twoje, naród Twój. Ja jestem bezsilny wobec tego, co tak naprawdę przyszło na nas. I Panie, ja nie wiem, co mam zrobić. Ja nie wiem, co mam zrobić, ale ja szukam pomocy u Ciebie. I kiedy byśmy czytali dalej, Pan Bóg odpowiada na tą modlitwę, Pan Bóg odpowiada na jego wołanie, Pan Bóg odpowiada na jego błaganie i Pan Bóg daje swoją pomoc, swoją odpowiedź i Pan Bóg walczy za niego i on zwycięża. Pan Bóg zwycięża za niego te wojsko nieprzyjaciela. My widzimy, że Pan Bóg, On na tą modlitwę dał odpowiedź. I kiedy ja czytam ten fragment Słowa Bożego, mi przychodzi na pamięć jedna sytuacja z mojego życia. To co prawda było już dosyć dawno temu, ale kiedy nam w domu urodziła się pierwsza córka, to już prawie 10 lat temu, dosyć jedna sytuacja mocno utkwiła w mojej pamięci. I choć może cała sytuacja, ona nie była taka może groźna i tak dalej, ale ja dość mocno ją przeżyłem, kiedy Madzia wróciła ze szpitala z dzieckiem, no nowa sytuacja, nowa okoliczność. Wydawało mi się, że byliśmy przygotowani na to wszystko. No czytaliśmy książki, jak to będzie, przygotowywaliśmy się, ciuszki, wszystko tam, wózeczek, łóżeczko, no wszystko w miarę przygotowaliśmy tak, jak byliśmy no nauczeni, że tak powiem, jak doczytaliśmy, jak pytaliśmy się, więc można powiedzieć, była jakaś mądrość, było jakieś już, można powiedzieć, zasób wiedzy, było to przygotowanie z naszej strony, ale pamiętam, kiedy Madzia przyjechała ze szpitala i już nie pamiętam, czy to był pierwszy dzień, czy drugi, już tego akurat nie pamiętam, ale pamiętam, że sytuacja jakoś bardzo mocno zaogniła się. Ona dostała gorączkę bardzo mocno, miała nawał pokarmu, bardzo jakoś mocno to przeżywała, jeszcze nie potrafiła do końca chodzić, bardzo ciężko ten poród też przeżyła, praktycznie cały tydzień za bardzo nie potrafiła chodzić, nie potrafiła siedzieć, leżenie też sprawiało jej jakieś takie no, niewygody. Ogólnie bałagan w domu jakoś się zrobił, wszystko jakby tak wszystko do góry nogami się przewróciło. To, co mieliśmy przygotowane, nasz zasób wiedzy, mądrości, może doświadczenia nie było za wiele, no ale coś próbowaliśmy zrobić. Okazało się, że to wszystko przestało działać tak naprawdę. I to tak mocno tak obciążyło mnie, tak mocno przygniotło w tej sytuacji i przypominam sobie, że byłem w kuchni i patrząc na cały ten jakby no, bałagan w domu, to wszystko, Magda płacze, nie wie co zrobić. No dziecko akurat, Ania, ona była dość spokojna, więc ona nam nie doskwierała w tej sytuacji, ale to tak mocno obciążyło mnie i tak mocno przytłoczyło. I pamiętam tylko jeden moment bardzo dobrze. Padłem w kuchni, ale nie padłem na kolana, ale na swoją twarz, praktycznie na leżąco i zawołałem do Boga, mówię: Boże, ratuj, bo ja nie wiem tak naprawdę, co mam zrobić. No niby taka sytuacja no niegroźna, ale powiem, bardzo mocno to przeżyłem. I jak padłem na swoje oblicze przed Bogiem, to z głębokości serca powiedziałem, może tak jak Jehoszafat: Panie, jestem bezradny, nie wiem, co mam zrobić. I dlatego to opowiadam, ponieważ Pan Bóg bardzo szybko odpowiedział na moją modlitwę. Pierwszy raz w życiu z takim czymś się spotkałem i powiem szczerze, nie wiem, czy drugi raz spotkałem się, że aż tak szybko Pan Bóg odpowiedział. Nie minęło kilka minut. Do naszego domu wchodzi jedna siostra ze zboru i ona zaczyna pomagać nam. Nic nie pytając za bardzo, nic tam nie mówiąc, no co, jak, jaka sytuacja, zaczyna pomagać, zaczyna jakby ogarniać ten dom, to mieszkanie, to wszystko. Za chwilę moja żona, ona cały dzień próbuje dodzwonić się do położnej, żeby dowiedzieć się, jak sobie radzić. I nie umie się dodzwonić. Za chwilę ona dodzwoniła się do położnej, porozmawiała z nią, trzy zdania zamieniła. Ja widzę, oblicze mojej żony zmieniło się. Łzy zniknęły, ona jakby rozpromieniona, nadzieja w jej serce przyszła. Ja myślę, że nie położna dała jej tą nadzieję, ale Pan Bóg użył tej kobiety, aby ta sytuacja zmieniła się u mojej żony. Pan Bóg użył siostry ze zboru, aby sytuacja zmieniła się w domu, w mieszkaniu. Ja zobaczyłem w krótkim czasie, Pan Bóg odpowiedział na modlitwę skruszonego, złamanego i tak naprawdę niedoświadczonego i nic nie mogącego człowieka, a tym człowiekiem byłem ja. I Pan Bóg dał swoją pomoc i odpowiedź. Ale my czytaliśmy o jeszcze jednym królu, o Manasesie, który całkiem inna charakterystyka jego rządów, nie taki jak Jehoszafat. Jehoszafat podobał się Panu, on szukał Pana, on chciał jemu jakby dogodzić, on królestwo doprowadzał do porządku, ale Manases, jakbyśmy czytali o nim, ja nie będę czytał oczywiście, ale tak króciutko jakby streszczę jego życie. Manases, on nie szukał Pana, on czynił to, co złe w oczach Pana, on nawet swoje dzieci ofiarował dla obcych bogów, on z świątyni Pana postawił słup, który nie był Boży oczywiście, ale bożka postawił. On postawił wiele bożków w narodzie judzkim i tak naprawdę Manases doprowadził naród judzki do tak wielkiego odstępstwa, jak jeszcze wcześniej może nie było w Królestwie Judzkim. Ale my czytaliśmy, że kiedy Pan Bóg przemawiał do Manasesa, on nie słuchał, przemawiał do narodu judzkiego, naród judzki nie słuchał, ale kiedy Pan Bóg doprowadził Manasesa do jakby skraju wytrzymałości, kiedy jego wzięli hakami nieprzyjacielskie wojska, kiedy jemu zagrażało niebezpieczeństwo, my widzimy ciekawą rzecz, która dzieje się o Manasesa. Manases, który pełen grzechu, który nie ma bojaźni Bożej, który doprowadza naród judzki do sytuacji, w której nigdy naród judzki nie był, do wielkiego grzechu i odstępstwa, on korzy się przed Bogiem. Można powiedzieć słowami dzisiejszymi, on pokutuje.
I ta pokuta dociera przed Boże oblicze. I Pan Bóg wysłuchuje jego pokutę. I Pan Bóg wysłuchuje jego modlitwę i przywraca go do Jeruzalemu, przywraca mu wolność. I Manases potem robi porządek ze swoim życiem, z życiem jakby Judejczyków i on uznaje Boga, że Bóg prawdziwie jest wielki. Ale my widzimy jedną rzecz, Manases pokutuje i Bóg nie pozostaje obojętny. I my widzimy charakterystykę rządów Jehoszafata, to dobry król, podoba się Bogu. Widzimy sytuację, którą ja przeżyłem, może całkiem inna charakterystyka. I widzimy Manasesa, który grzeszny, ale również pokutuje i również się ukarza. I Pan Bóg odpowiada na modlitwę każdego z tych ludzi. Odpowiada na modlitwę Jehoszafata, odpowiada na moją modlitwę i na modlitwę grzesznego Manasesa, bo Pan Bóg widzi skruszone i szczere serce. Pan Bóg widzi serce, które jest uniżone i które jest bezradne i które potrzebuje Jego pomocy i które widzi w swoim życiu bezsilność i to, że nie wie tak naprawdę, co ma dalej uczynić. Jak Jehoszafat mówi: Panie, my nie wiemy, co mamy czynić. My jesteśmy bezsilni wobec tej rzeszy ludzi, która na nas ruszyła, ale my do Ciebie się zwracamy. I może my dzisiaj, bracia i siostry zgromadzeni, jesteśmy bezsilni wobec tych sytuacji, które przychodzą na nasz kraj, na cały świat, może na nasze domy, może nie tylko ta sytuacja w świecie, ale może w naszych domach. My nieraz może jesteśmy bezsilni wobec czegoś, co na nas przychodzi. Może jakieś doświadczenie, może jakaś trudność, ale Pan Bóg, On w tej bezsilności, jeśli my będziemy do Niego wołać, On na pewno pomoże. On pomógł bogobojnemu Jehoszafatowi, On pomógł również grzesznemu Manasesowi, ale to, co łączyło tych wszystkich ludzi, to nie ich grzech albo nie ich sprawiedliwość, ale to ukorzenie się przed Bożym obliczem. To, na co Bóg odpowiada w życiu człowieka, to kiedy ja i ty ukorzymy się przed Bożym obliczem, kiedy ja i ty my skłonimy swoje kolana i kiedy my wylewamy swoje serce przed Bogiem i my rozumiemy, Panie, my tak naprawdę nic nie możemy. Chociaż może jest jakieś doświadczenie, chociaż może jest jakaś wiedza, chociaż my może znamy Słowo Boże i my może byśmy umieli doradzić, tak jak siostra tutaj mówiła, ona znała, ona potrafiła wesprzeć jakby ludzi, którzy wokół nich chorowali, ale tak naprawdę, kiedy przychodzi to na nas, my widzimy swoją bezsilność i chociaż my może coś wiemy, ale kiedy my zrozumiemy, że my bezsilni wobec tego wszystkiego, co przychodzi do życia naszego, to Pan Bóg, On nie zostawi nas w obojętności, ale On pomoże dla mnie i dla ciebie. Kiedy czytamy Ewangelię, czy Mateusza, czy Łukasza, tam jest napisane o ojcach, którzy tak naprawdę są złymi ojcami, o ojcach, o ludziach, którzy są złymi ludźmi, ale kiedy przychodzi syn, kiedy przychodzi z prośbą, to taki ojciec nie da kamienia, to taki ojciec nie da węża, ale on da dobre dary dla dzieci swoich. To tym bardziej Bóg, Który umiłował mnie i ciebie, który umarł za mnie i za ciebie. Czyż On nie pomoże nam w naszej bezsilności? Czyż On nie pomoże nam w naszej jakby bezradności? Kiedy my nie wiemy tak naprawdę, co będzie, kiedy my nie wiemy tak naprawdę nieraz, co zrobić, kiedy my nie wiemy, jak udać się, co jakby podjąć decyzje jakie. Czy On nie pomoże nam? Przecież On umiłował mnie i ciebie. On umarł za mnie i za ciebie i On pomoże dla mnie i dla ciebie w życiu naszym. Ale to, na co Bóg odpowiada w życiu naszym i w życiu narodu swego, to uniżone i skruszone serce. Bracia i siostry, ja chciałbym, abyśmy my takie serce posiedli, abyśmy my takiego serca byli, abyśmy my w każdej sytuacji rozumieli, że to nie z nas, że to nie nasza siła, to nie nasze doświadczenie, bo my może nieraz poradzimy sobie i jakby czasami może dopuszczamy nawet taką myśl, no my w mądrości to zrobiliśmy, my może w doświadczeniu, my wiedzieliśmy, jak postąpić, ale to nie jest tak naprawdę. Tak naprawdę to Pan Bóg daje nam łaski, tak naprawdę to Pan Bóg daje nam siły i abyśmy my rozumowali, że kiedy przychodzą sytuacje w życiu naszym, a nawet może kiedy nie przychodzą, ale każda sytuacja w życiu naszym, że to Boża łaska, Boża ochrona, Boża mądrość, Boża siła i tylko w Nim możemy przejść zwycięsko w życiu naszym. I może nie chodzi tylko o to życie doczesne, ale tak naprawdę, jak Paulinka mówiła wcześniej, chodzi o to życie wieczne, o to życie duchowe, gdyż my nie toczymy boju z ciałem i krwią, ale toczymy bój z tymi nadziemskimi mocami. I chodzi o nasze życie wieczne. I tak chciałbym, abyśmy my razem pomodlili się za chwilę do Boga, abyśmy Mu podziękowali za to, że On daje jeszcze nam czas, aby zgromadzić się przed Jego obliczem i abyśmy my prosili również Jego o to, aby On nasze serca kształtował, abyśmy my rozumieli, że tak naprawdę nie z nas siła, że tak naprawdę nie z nas mądrość i doświadczenie, ale my bezsilni wobec tego wszystkiego, co przychodzi na życie nasze, na kraj nasz, na narody, które są na całym świecie i na naród Boży również. My bezsilni wobec tego wszystkiego, ale jest ten, który jest silny, a to Jezus Chrystus. On jest silny, aby pomóc, On jest silny, aby przeprowadzić i On jest silny, aby zachować życie nasze wieczne, abyśmy mogli je sprawować aż do końca, abyśmy mogli zwyciężyć w życiu naszym. On jest wierny dla swojego słowa i może padnie 1000 obok boku naszego, a 10 obok drugiego boku, ale nas to nie dotknie. I może nie chodzi o życie nasze, ale duchowego życia nie dotknie, gdyż my w ręku świętego Boga, w ręku żyjącego Boga, w ręku tego, który umarł za mnie i za ciebie i On przeprowadzi, jeśli my zrozumiemy: Panie, my bezsilni, ale z Tobą wszystko możemy. I dlatego chciałbym nas zachęcić do modlitwy, abyśmy uklęknęli na swoje kolana, abyśmy podziękowali Bogu za Jego łaskę i prosili Boga, aby On nasze serca kształtował, byśmy rozumieli Jego wolę i że to On jest silny i On przeprowadzi. Amen.